Panie Marszałku, Wysoka Izbo, myślę, że ustawa, którą dzisiaj procedujemy, ma jedną wadę. Procedujemy ją kilka lat za późno. I to jest podstawowa wada, proszę Państwa, tej ustawy. Mówienie o tym, że jesteśmy patriotami. Właśnie patrioci chronili tę firmę przed zmianami, bo jest nasza Polska i dlatego do takiej sytuacji doszło. Dzisiaj sytuacja, proszę Państwa, na rynku lotniczym jest dramatyczna. Dramatyczna. Proszę Państwa, cały europejski rynek lotniczy prawie jest w tej chwili w stanie krytycznym. Była mowa o kilkunastu liniach lotniczych, była mowa o tym, że Czesi sprzedali swoje linie za 2 700 000 euro. Skąd się taka sytuacja, proszę Państwa, wzięła? To jest kilka powodów. Pierwszy powód, o którym nikt nie mówi, ale niesłychanie agresywna polityka linii arabskich. Mają tanią ropę, mają dużo pieniędzy, muszą gdzieś te pieniądze inwestować, stać ich na to, żeby prowadzić takie warunki, których my nie jesteśmy w stanie dotrzymać. I każdy wzrost cen ropy, proszę Państwa, będzie skutkował kolejnymi, coraz gorszymi skutkami dla linii lotniczych, a większość linii lotniczych uważa, że do końca roku jeszcze ropa wzrośnie. To po pierwsze. Po drugie, my, Europejczycy, bawimy się, proszę Państwa, w rozmaite, słuszne zupełnie działania ochronne, których nie stosują porty na innych kontynentach. W nocy nie wolno lądować, żeby ludzie spokojnie spali. Wprowadzamy coraz większe obostrzenia, które kosztują coraz więcej pieniędzy. I to, proszę Państwa, wszystko musi się odbić na kosztach linii lotniczych. W związku z czym, proszę Państwa, faktycznie sytuacja jest dramatyczna. Kiedy ta sytuacja się zaczęła? Ja myślę, że w ogóle całe zło to jest to, że to było przedsiębiorstwo państwowe. Proszę Państwa, w ciągu 10 lat chyba 11 prezesów kierowało tą spółką. Nie chcę nikomu nic wypominać, bo nie o to chodzi, ale w ciągu 2 lat rządu PiS-u było 5 prezesów. Jak spółka może normalnie funkcjonować, gdzie następuje ciągłe... PiS-u, przepraszam, PiS-u. Jak można ciągle prowadzić i oczywiście, że ja nie chcę się bić tu w cudze piersi, bo wszyscy jesteśmy winni tej sytuacji, ale w momencie jak się pali, to trzeba podejmować decyzje drastyczne. I ta ustawa jest taką drastyczną sytuacją. Ja bardzo bym życzył panu ministrowi, żeby udało się coś z tym zrobić, ale ja uważam, że szanse są niewielkie. Tym bardziej, proszę państwa, że jest prawo unijne, które mówi, że linie lotnicze w Unii Europejskiej muszą mieć przewagę Muszą mieć przewagę kapitału europejskiego. Jedyny poważny kapitał, który mógłby tu wchodzić w rachubę, Lufthansa, wycofał się z zakupu. Kiedyś chciał, ale była ta ustawa. Nie chcieli mieć udziału mniejszościowego. W ogóle, proszę Państwa, zrezygnowali. Na to, żeby kupiły jakieś firmy spoza kontynentu europejskiego, jak mówiłem, nie ma szans, bo musiałyby być właścicielem mniejszościowym, udziałowcem mniejszościowym. Ja bardzo życzę sobie, Państwu i panu ministrowi, żeby coś się w tej sprawie powiodło, bo sytuacje są dramatyczne. Czasami koledzy lubią się powoływać na wzorzec węgierski. Ten wzorzec na Węgrzech skończył się plajtą firmy, nawet tych 2 milionów euro nikt, proszę Państwa, nie dostał. Należy z pewną pokorą podchodzić. Należy pamiętać, kiedy zostały wprowadzone opcje paliwowe, które spowodowały to, że firma zaczęła się błyskawicznie staczać w dół, o ile chodzi o wyniki finansowe. Chyba wszyscy zachowaliśmy za mało czujności. I ostatnia sprawa, proszę Państwa. Ostatnio miałem przyjemność wspólnie z Komisją Gospodarki Narodowej wziąć udział w wyjeździe studyjnym do Mielca i do Świdnika. Tam dwie firmy zostały sprywatyzowane. Jedną sprywatyzowała firma angielsko-włoska, drugą amerykańska. Proszę Państwa, zapytajcie tamtych ludzi, nie mówcie tutaj, że prywatyzacja jest zła. Zapytajcie tamtych ludzi, co sądzą na temat tej prywatyzacji, jaka jest ich opinia, bo myśmy rozmawiali. I proszę Państwa, dzięki temu, że ktoś kiedyś odważnie sprywatyzował te firmy, jest szansa, że armia polska będzie miała śmigłowce, przynajmniej częściowo produkowane w Polsce. Gdybyśmy czekali do tej pory, będąc dumni, pamiętając o tym, że kiedyś w Mielcu budowano łosie i inne wspaniałe samoloty, to los tych firm byłby taki jak niestety innych firm, gdzie pomoc nie nadeszła w odpowiednim czasie. W związku z czym oczywiście będę głosował za tą ustawą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.